Bezpieczeństwo i zdrowie to najważniejsze wartości, o które należy dbać od najmłodszych lat. Warto wyrabiać w sobie dobre nawyki, które będą procentować w przyszłości. Po raz 10. Zespół Szkół Technicznych i Zespół Szkół Ogólnokształcących nr 2 w Puławach są organizatorami międzyszkolnego konkursu profilaktycznego Jestem świadomy, jestem bezpieczny. Tematyka konkursu to profilaktyka zdrowotna oraz walka z uzależnieniami. Zagadnienie szczególnie ważne, jeśli chodzi o młodych ludzi, którzy są najbardziej podatni i narażeni na pułapki uzależnień powodowane problemami akceptacji siebie i swojego otoczenia, relacjami z rówieśnikami czy rodziną. W konkursie wzięło udział wiele szkół ponadpodstawowych i podstawowych z Puław i powiatu puławskiego. Uczniowie brali udział w czterech kategoriach: test wiedzy, praca plastyczna, wiersz i prezentacja multimedialna.
W tym roku obchodzimy 10. jubileuszową edycję konkursu, międzyszkolnego konkursu profilaktycznego Jestem świadomy, jestem bezpieczny. Jest to szeroko rozumiana profilaktyka. Konkurs skierowany jest do uczniów szkół podstawowych i tu są klasy 7 i 8 oraz szkół ponadpodstawowych. W tym roku wzięło udział 20 szkół, 10 szkół podstawowych i 10 szkół ponadpodstawowych. Także cieszymy się bardzo. Konkurs cieszy się dużym zainteresowaniem. Myślimy, że chyba z roku na rok coraz większym. Także bardzo się cieszymy. Już w tym roku mogę powiedzieć, że zapraszamy do kolejnej edycji, 11. w przyszłym roku szkolnym.
Konkurs obejmuje 4 kategorie. Uczniowie brali udział w teście wiedzy, również wykonywali piękne plakaty, napisali piękne wiersze, które prezentowali podczas konkursu, jak również wykonywali prezentacje multimedialne, nagrywali filmy. Mamy nadzieję, że wiersze, które były prezentowane, przesłanie, jakie chcieli uczniowie zawrzeć w tych wierszach, też w prezentacjach, zapadnie w pamięć i również uczniowie będą szerzyć tę oświatę zdrowotną, którą zapoczątkowali wśród swoich rówieśników. Też bardzo dziękujemy Urzędowi Miasta, Starostwu oraz Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej za wsparcie, które mamy co roku, ogromne wsparcie, za ufundowanie nagród, za to, że objęli ten nasz konkurs honorowym patronatem. I mamy nadzieję, no właśnie, że w przyszłym roku szkolnym jeszcze więcej szkół z Puław i powiatu puławskiego, bo to jest konkurs o zasięgu powiatowym, weźmie udział w tym konkursie.
Go GSM. Skup, sprzedaż i zamiana telefonów komórkowych. Naprawa telefonów i tabletów. Szeroki wybór akcesoriów. Montaż szkieł hartowanych oraz folii ochronnych na ekrany. Konkurencyjne ceny. Go GSM, ulica Generała Fieldorfa Nila 2, Galeria Nowa oraz Premium Mobile, Galeria Zielona, na parterze obok ruchomych schodów.